Ostatnio wielką karierę w gabinetach dermatologicznych robi kwas L-polimlekowy, który jest specyficznym rodzajem wypełniacza. Do czego służy, w jaki sposób go stosować, a w jaki sposób go nie stosować. O tym sobie porozmawiamy z naszymi gośćmi, no bo też często Państwo w listach do naszej redakcji wysyłanych na kartkach pocztowych i dostarczanych za pomocą gołębi pytają o tenże kwas. Żebyśmy się tym tematem zajęli, proszę bardzo, na Państwa życzenie.
Olga Frycz jest naszym gościem, aktorka. Witamy serdecznie. Obok doktor Marcin Ambroziak, dermatolog i specjalista od medycyny estetycznej. Ty użyłaś tego kwasu. W jakim celu?
Użyłam kwasu polimlekowego po pierwsze dlatego, że wiem, że to jest bezpieczna metoda, przynajmniej tak mi tłumaczono. A ja chciałam sobie poprawić troszeczkę wygląd moich piersi po dwóch ciążach, po tym jak bardzo zeszczuplałam i po prostu miałam taki jakby nadmiar skóry, która nie była jędrna, po prostu chciałam sobie ją tak bardziej, jak to?
Ujędrnić.
Ujędrnić, tak. I właśnie tak, zamiast, bo powiedział mi, że to jest nieinwazyjne, że skoro ja nie chcę mieć implantów, to właśnie zaproponował ten kwas polimlekowy, że to jest bezpieczne, też trwałe.
I to lekarz zaproponował tę metodę? I nieinwazyjna, tak? Że najmniej inwazyjna.
Znaczy przede wszystkim to, że to było nieinwazyjne i bezpieczne, to było jakby hasło klucz i dlatego też zdecydowałam się na ten właśnie zabieg.
Aż tu nagle poszłaś na badanie piersi na USG, no i lekarz zdębiał, bo stwierdził: pani Olgo, ja tu widzę coś niepokojącego.
Tak. Tak, poszłam na USG, robię je profilaktycznie 2 razy w roku i faktycznie radiolog, tak? Radiolog robi USG.
Najprawdopodobniej.
Powiedziała, że widzi jakieś nieprawidłowości i nie jest do końca w stanie stwierdzić, czy to są nieprawidłowości. Przede wszystkim zapytała się mnie, czy ja sobie robiłam jakieś zabiegi. Powiedziałam, że tak, że ten kwas polimlekowy i ona nie była w stanie stwierdzić, czy to są jakieś pozostałości po tym kwasie, czy to mi się jakoś tak zrobiły jakieś grudki, czy to są jakieś sprawy nowotworowe.
Czyli trudna diagnostyka jest, tak?
Tak, bardzo trudna diagnostyka.
Utrudniona.
Potem musiałam zrobić sobie rezonans z kontrastem, skończyło się na biopsji, więc bardzo dużo stresu mnie to kosztowało i no i co? No i mogę powiedzieć, żałuję, że sobie to po prostu zrobiłam. Teraz już wiem, że ten kwas polimlekowy jest bezpieczny, natomiast chyba nie do końca jest dobry, żeby go podawać właśnie w piersi.
Na piersi. Ostrzegłaś też swoich followersów w mediach społecznościowych, wrzuciłaś nam post na temat tego zabiegu i jego konsekwencji. Też Marcin, który zajmuje się tym tematem zawodowo, mówi, że on na przykład swoim pacjentkom nigdy tej metody do piersi nie proponuje. Dlaczego?
To ja bym chciał być w tym głosem takim zdrowego rozsądku, dlatego że tak, po pierwsze, kwas polimlekowy jest super bezpieczną substancją.
Po drugie, nie jest wypełniaczem, jest stymulatorem bardzo silnym produkcji kolagenu. Czyli jeśli my go podamy do naszego ciała, to nasze ciało wytwarza w dużej ilości kolagen. Taki, śmaki, jest tych kwasów bardzo dużo.
I to ten kolagen staje się wypełniaczem w jakimś sensie, tak?
I ten kolagen, jeśli jest go dużo, staje się wypełniaczem. Czyli można go zastosować, jak sobie teraz wyobrazimy, jak to działa, do różnych miejsc na człowieku, gdzie jest wiotkość. Twarz, szyja nawet, to są inne troszeczkę kwasy polimlekowe, bo o tym za chwilę, bo każda metoda też może mieć powikłania.
Ale nawet pośladki, prawda? Takie...
Pośladki, no piersi akurat rzeczywiście nie są moim akurat ulubionym miejscem do podawania kwasu polimlekowego, dlatego że ja jestem z epoki kredy i pamiętam rozmaite <laughs> historie, które się w medycynie estetycznej działy. Odnosiłbym się teraz do kwasu hialuronowego, który lat temu 15-20 był też stosowany do powiększania piersi. I znowu substancja bardzo bezpieczna, niemniej jednak uniemożliwiająca czasami badanie piersi.
Mhm.
I tylko i wyłącznie z tego powodu odeszliśmy całkowicie, w ogóle się światowo, od podawania kwasu hialuronowego do piersi. Więc jest analogiczna w tej chwili sytuacja taka, że właściwie nic się złego nie wydarzyło, natomiast najadła się pani mnóstwo strachu i wcale się nie dziwię.
Mhm.
Tu przy okazji chciałbym zupełnie uspokoić te grudki własnego kolagenu ustąpią same po 2-3 latach. Całkowicie. Proszę ich nie usuwać, nie wycinać, bo to tylko spowoduje blizny. One całkowicie ustąpią po 2-3 latach od podania.
Ale mówię, już mam cały plan. Ja już mam cały plan na to.
Nie, nie, proszę tego nie robić, bo to się źle skończy, trzeba dużo cierpliwości.
Tak? A, dobra.
A jaki masz plan z ciekawości, który właśnie się
Nie.
Chciałaś usuwać to, prawda?
skończył?
Tak, no ja miałam taki plan właśnie też za namową innej pani doktor, żeby najlepiej po prostu usunąć sobie te całe gruczoły i ewentualnie wsadzić no, jakiś taki niewielki implant. No jakby mi mój rozmiar piersi absolutnie w ogóle w niczym nie przeszkadza. To nie jest mój kompleks, ale też nie uważam, że włożenie implanta to jest coś złego, umówmy się. Więc pomyślałam, już jakby pogodziłam się z tym, że po prostu usunę tak, żeby się pozbyć tego stresu, który faktycznie był bardzo duży dla mnie.
Panie doktorze, tutaj mamy publiczną konsultację.
Cierpliwości.
Dlaczego ma nie usuwać?
Samo się rozpuści.
Cierpliwości, dlatego że to samo się rozpuści całkowicie.
Ale właśnie ja słyszałam, że się kwas polimlekowy nie rozpuszcza. No i bądź tu człowieku mądry, no i no.
Możemy się umówić za 2 do 3 lat w tym samym miejscu i będziemy się z tego śmiali.
Ale ja dzisiaj idę tam do was do kliniki, do innego doktora.
Zaraz, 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 bo to jest zbyt poważna sprawa, tak,
Doktor,
Nie, nie,
doktorze, ale
to jest
słuchajcie,
to faktycznie ma Olga
poważna sprawa.
naprawdę, myśmy kwas polimlekowy, wróćmy znowu do historii sprzed 25 prawie lat.
zostawić to w spokoju?
Pierwszy produkt kwasu polimlekowego był źle promowany. Dostaliśmy go, pamiętam, byłem młodym doktorem, całe szczęście nie poszedłem na szkolenie, bo Podano nam ten produkt jako wypełniacz do zmarszczek. Co jest kompletną bzdurą, to nie jest żaden wypełniacz, tylko to jest stymulator, o tym już doskonale teraz wiemy. I oczywiście po podaniu do skóry pojawiały się guzki. Były wycinania, bo to w ogóle nie chciało ustępować. Czytaliśmy publikacje światowe, gdzie mówiono to, to, to i to trzeba stosować. Nic nie działało, tak jakby ci ludzie, którzy pisali porządne artykuły, w ogóle nie mieli pojęcia, o czym mówią. I potem siedzę sobie na kawce z moim przyjacielem pulmonologiem, mówi, a słuchaj, to jest odczyn na ciało obce, dokładnie taki sam ziarniniak jak w sarkoidozie. Poczekaj 2 lata, bo w sarkoidozie te guzki ustępują.
Pacjentka ma pytanie.
I one, ja sam osobiście miałem u swoich pacjentów no przynajmniej kilkudziesięcioosobową grupę pacjentek z ziarniniakami i one wszystkie ustąpiły, co do jednego.
Ja wiem, tylko że po prostu chodzi o to, że w przypadku piersi sprawa jest na tyle poważna, że człowiek, czy jakby lekarz na USG nie jest w stanie odróżnić, czy to jest ten ziarniniak właśnie po tym
Tylko czas. Oczywiście.
Jest to dla ciebie niebezpieczne.
kwasie, czy to jest jakieś są sprawy nowotworowe. I faktycznie miałam biopsję i z dwóch jakby takich tych grudek, ale ileś tam ich jeszcze zostało, bo to miałam biopsję tylko z jednej piersi, jeszcze jest druga. Więc za każdym razem jest taki lęk, że właściwie to nie wiadomo, czy to są właśnie te powikłania po tym kwasie polimlekowym, czy to już są jakieś sprawy nowotworowe, bo myślę, że tak na twarzy, no to tam te ziarno, no to dobra, to niech tam będzie, ale w piersiach to trochę to takie niepokojące dla mnie było.
To jest wszystko w tej chwili kwestia lęków i tego, że nie wiemy do 100% co się wydarzyło. Można by przypuszczać, skoro pani robi w miarę regularnie te badania, że pół roku temu, jak robiła pani wyjściowe badanie, było nic, w tej chwili został zrobiony zabieg i są jakieś nieregularności.
Mhm.
No, z dużą dozą pewności to są nieregularności związane z podaniem kwasu polimlekowego.
Mhm.
Mało z tego były pobrane i zbadane histopatologicznie i to, rozumiem, zostało potwierdzone.
Tak.
Więc ja panią błagam, żeby poczekać 2 lata, robiąc systematycznie badania i można porównywać, czy coś się nowego pojawiło, czy nie.
Porównywać, czy coś tam się zmienia.
Marcin, chcę wrócić jeszcze do tego kwasu.
No stres ogromny.
W takiej stężonej formie, bo jest to dosyć gęsty, jak mówisz, kwas. Nie, się go nie podaje, podaje się w rozcieńczonej, tak? To czemu te grudki się tworzą?
Bo to jest natura tego produktu, bo to nie jest wypełniacz, tylko to jest produkt, który wcale on nie jest gęsty, jego się rozcieńcza.
Bo właśnie to się otacza i oziar...
Podajemy go równomiernie tam, gdzie chcemy wywołać kaniulą, nie strzykawką oczywiście.
Kaniulą, nie strzykawką. Bo można rozprowadzić wtedy równiej.
Wszędzie tam, gdzie chcemy spowodować produkcję nowej tkanki, gęstej, jędrnej.
Dobrze, to znajdźmy przykład.
I to się...
Jest ktoś, kto na przykład po chorobie drastycznie schudł i ma zapadnięte policzki. No widać także brak jędrności skóry. Taka osoba nadaje się do takiego zabiegu?
I nie wiem, czy mogę powiedzieć na antenie, ale to już się wszyscy wszędzie na świecie o tym mówi, tak zwany Ozempic face, To jest, no jesteśmy w erze tak zwanych leków GLP-1, czyli tych, które powodują drastycznie schudnięcie.
Redukcję.
To powoduje bardzo często takie twarze maratończyków, bo brakuje nam tkanki tłuszczowej. I to jest wypisz, wymaluj, idealne narzędzie do przeciwdziałania temu defektowi estetycznemu.
Ale lwiej zmarszczki byś tym nie wypełnił w życiu.
Absolutnie nie, bo to nie jest do wypełniania zmarszczek.
Rozumiem.
Okej.
Jakby chyba kończąc, chodzi o to, że ten kwas polimlekowy to nie jest nic złego, tak jak doktor powiedział, tylko po prostu może niekoniecznie w piersi.
I akurat to też nie jest jakaś zbrodnia podać ten produkt do piersi, ale no ja osobiście z powodów właśnie
Unikasz.
No właśnie.
takich bym uniknął.
No.
Bardzo się cieszymy, że ta konsultacja mogła się odbyć publicznie, bo myślę, że wiele pań, które oglądają ten program i które mogą być w podobnej sytuacji albo planowały taki zabieg poddania się stymulacji tym kwasem, teraz się wyposażyły w nową wiedzę i będą mogły inaczej zareagować. Olga podejmie decyzję pewnie samodzielnie poza programem, ale dzięki, że pomogłeś w zebraniu argumentów.
Ale też rozumiemy niepokój, bo jeśli ktoś o siebie dba i sprawdza, a piersi są dla nas bardzo ważne, także dlatego, że są dla was też, wiemy o tym akurat.
Dla nas też.
Mhm.
Może być to miejsce, które budzi niepokój, jeśli coś się w nich zmienia.
Absolutnie.
Każde nasze badanie jest poprzedzone lekkim lękiem, czy tam się czegoś nie znajdzie, więc doskonale to rozumiem. Bardzo Państwu dziękujemy za spotkanie.
Dziękuję bardzo.